Jeśli słyszę, że dziecko mówi do mamy jesteś głupia, to przerywam to natychmiast. Jeśli nie zatrzymasz słów, to one urosną w zachowania.
Dla mnie to nie atak, tylko krzyk jego emocji. Co się z nim teraz dzieje, że tak mówi? Za mocnymi słowami często stoi bezradność.
Bezradność i złość nie daje prawa do obrażania. Trzeba to jasno nazwać. W emocjach tracimy kontrolę, a rolą dorosłego jest ją przywrócić.
Wtedy często mówię, nie zgadzam się na te słowa, ale widzę, że coś cię boli. Dziecko nie nauczy się opanowania, jeśli dorosły też traci panowanie.
Ale tu nie chodzi tylko o mnie. Chodzi o to, jak ono będzie traktować innych. Reakcja rodzica to model zachowania.
Ale ja nie zostawiam tego bez rozmowy. Ale nie rozmawiamy w ogniu, tylko po burzy. Zamiast tylko korygować, warto uczyć innych słów dla tej emocji.
Ja uczę, że emocje nie dają prawa do raniących słów. I nie chodzi o karę, ale o odpowiedzialność.
Pokazuję, że emocje nie są złe, ale słowa mają siłę i trzeba się ich uczyć. W relacji jest miejsce na błąd, ale jest też miejsce na naprawę.